Płacze pani Słowikowa w gniazdku na akacji. Bo pan Słowik przed dziewiątą miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych pilnie zawsze trzyma. A tu już po jedenastej i Słowika nie ma. Wszystko stygnie, zupka z muszek na wieczornej rosie. Sześć komarów nadziewanych w konwaliowym sosie. Motyl z rożna przyprawiony gęstym cieniem z lasku. A na deser tort z wietrzyka w księżycowym blasku. Może mu się coś zdarzyło, może go napadli. Szare piórka oskubali, srebrny głosik skradli. To przez zazdrość, to skowronek z bandą skowroniątek. Piórka głupstwo, bo odrosną, ale głos majątek. Nagle zjawia się pan Słowik. Poświstuje, skacze. Gdzieś ty latał, gdzieś ty fruwał, gdzieś ty latał, gdzieś ty fruwał. Przecież ja tu płaczę.
A pan Słowik słodko ćwierka. Wybacz, moje złoto, ale wieczór taki piękny, że szedłem piechotą.